A jak oceniasz to całe zamieszanie co do Kuberskiego, Pawlaka, Laida i te całe przepychanki Wojsława Rysiewskiego z Norbertem Sawickim? Ta walka nabiera innych odcieni, bo Stójkowicz, Artur tak samo, świetny pięściarz. Jak w twojej opinii ta walka może wyglądać?
Musi być poddanie, Filip!
Filip Wiśniewski, a na drodze wojownika Michał Michalski, gość specjalny. Michale, dzień dobry.
Dzień dobry, witam Ciebie.
Jesteśmy tutaj już po walce Dawida Kuczmarskiego. Absolutnie niespodziewany przebieg pojedynku. Walka obfitowała w naprawdę duże zwroty akcji. Powiedz przede wszystkim, jak ty oceniasz pracę Dawida Kuczmarskiego oraz to, jak na jego tle wypadł Krystian Kaszubowski.
Wiesz, oceniam tą walkę Dawida bardzo dobrze. Słuchał, wiesz, no wiadomo, no jest walka, ona trwa 15 minut, zdarzają się w niej kryzysy mniejsze, większe. Dawid miał taki w drugiej rundzie. No mówię, no taka jest walka, ktoś to tam w środku nie był, nie jest w stanie w ogóle, wiesz, zrozumieć czasami, o czym mówię. Ale mówię, no są to kryzysy, Dawid je przetrwał, naprawdę trzecią rundę zawalczył koncertowo, tak jak od niego wymagałem, chciałem, żeby właśnie obalał, męczył Krystiana cały czas w parterze. Trochę mnie Dawid stójką zaskoczył, bo tam fajnie trafił w pierwszej rundzie. Cały czas słuchał krok w krok, żeby cały czas odchodzić w swoje prawo, od prawej ręki Krystiana. Dobrze zawalczył, ja jestem naprawdę z niego bardzo zadowolony.
Nie wiem, czy to pytanie nie zahaczy o taką dziennikarską groteskę, natomiast czy ty w pewien sposób bardziej odczuwałeś tę walkę, wiedząc, że na KSW 46 uległeś Krystianowi?
Oczywiście, wiesz, to Krystian to dawno mi siedzi w głowie, bo to jest mój jedyny knockout w ogóle, jaki dostałem przez całe swoje życie. Nigdy na treningu nie dostałem, na walce od niego dostałem jeden, jedyny knockout, to jest...
I to jeszcze taki po skroni był, pamiętam.
Dokładnie, dokładnie, to jest jedyny knockout. I nie będę tam się tłumaczył, że do tej walki źle wyszłem i tak dalej, bo to nie o to chodzi. Krystian walnął mnie idealnie, znokautował, także super, fajnie mu ten cios wyszedł i taką mieliśmy swoją małą zemstę. Ja nie nakładałem tego Dawidowi, broń Boże, że on musi czy coś, ale no fajnie, że tak się stało, że wygrał, że w takim stylu, super, cieszę się.
A przy tej gilotynie, którą próbował podpiąć w pierwszej rundzie Dawid, ty miałeś wrażenie, że nieco za nisko wskoczył tymi biodrami na niego? Czy co, czego tam zabrakło?
Niepotrzebnie w ogóle tą gilotynę podpiął i jedną, i drugą. Niedopracowana w pierwszej akcji, gdzie posadził tam Krystiana na dupę, na deskę, przepraszam, to powinien pójść ciosami, skontrolować pozycję, pójść ciosami, jak już ma trafionego, wiesz, to już trzeba zwierzynę upolować, trzeba iść z nią do końca. On wskoczył w tą gilotynę, tak nie do końca ją dobrze zapiął. Później w drugiej rundzie tak samo, Krystian dobrze uciekł nogami, Dawid został na dole. Takie niepotrzebne trochę te gilotyny. Uważam, że źle troszkę zrobiona, no ale tyle dobrze, że Dawid nawet jak pójdzie po tą gilotynę straci, to on ma to, że w nawyku, że bardzo dobrze wstaje raz, dwa do góry i chociaż na tyle dobrze.
No to przejdźmy do twojego pojedynku z Damianem Janikowskim. W mojej opinii duża nobilitacja, wszak medalista Igrzysk Olimpijskich to jest naprawdę duże wydarzenie, aby się z nim zmierzyć. Natomiast czy ta cała sytuacja jest dla ciebie solą wokół, bo czekasz od wielu lat tak naprawdę na walkę o pas i ona tak naprawdę nie może się ziścić. Czy ty jesteś mimo wszystko zadowolony, czy jednak czujesz się może nie oszukany, ale w pewien sposób jakoś tak gorzej potraktowany?
Wiesz co, kurczę, już to przekminiałem na 100 różnych sposobów. No jest jak jest, sytuacja jest jaka jest. Wiadomo, ja chciałbym bardzo walczyć o ten pas, no może tak jak tam gdzieś tam słyszę, że moi rywale, wiesz, nie byli jakieś tam z rankingu, no ale wiesz, no można to na wiele sposobów patrzeć. Humburger, ja mu zabrałem pierwsze 0 z rekordu. Bartek Leśko teraz walczy z Rafałem Haratykiem, bardzo równa walka o pas.
Ty go znokautowałeś.
Ja go znokautowałem w pierwszej rundzie, sobie poradziłem w minutę z Bartkiem. Wertacic, żaden Polak z nim nie wygrał, ja z nim wygrałem. Tak. Wiesz, tak można kłócić się w jedną, w drugą stronę. Okej, jest jak jest, sytuacja jest jaka jest, ja nie mam do nikogo żalu, broń Boże. Dobra walka, ciężka mnie czeka z Damianem, dobre medialnie. Uważam, że bardzo fajna walka, jeśli chodzi dla mnie i dla Damiana na ten czas. Super. Na tym żyję teraz, to jest dla mnie punkt numer 1, a po tej walce będziemy rozmawiać co dalej.
Ja uważam, że jesteś niedoceniany przede wszystkim jeśli chodzi o umiejętności, o przekrojowość. Dużo osób skupia się na tym, co potrafisz w stójce, natomiast mało osób zapomina, dużo osób zapomina o tym, jakim ty parterem też dysponujesz. Całkiem niezłe zapasy, obalenia za dwie nogi, co w MMA jest czasem rzadkością, bo jednak te zapasy przy siatce dominują. Także myślę, że masz swoje atuty i swoje szanse, żeby zagrozić Damianowi Janikowskiemu. Jak ty w ogóle uważasz, jakie są twoje atuty przeciwko takiemu zawodnikowi?
Kurde, wiesz co, no ja trenuję MMA 15 lat. Każdą płaszczyznę staram się na tym samym poziomie trenować, żeby przychodziły takie sytuacje właśnie jak te, że walczę z zapaśnikiem albo ze stójkowiczem, to wiesz, to ja nie mam w swoim arsenale jednej broni, tylko mam kilka. Ja się będę miał odnaleźć na pewno na każdej płaszczyźnie. Teraz kwestia tego, no, w jakiej formie będzie Damian, co on będzie chciał mi narzucić i czy ja będę w stanie na to odpowiedzieć, no. Kurczę, no nie wiem, no, mamy dwie różne stójki, te nasze zapasy też są inne. Myślę, że dysponuję troszkę lepszym parterem niż Damian. Ale mówię, no to jest walka, jest dany dzień, zobaczymy jak to będzie. Ja naprawdę na razie czuję się dobrze, tfu, tfu, odpukać, wszystko idzie dobrze, naprawdę ciężko zapierdzielam. Stawiam sobie poprzeczkę bardzo wysoko na treningach, cały czas robię ciężkie treningi dochodzeniowe, którymi żygam, których nie lubię, ale mówię, że muszę to robić, bo na końcu to mi przyniesie efekt w klatce.
Chciałbym zadać ci bardzo konkretne pytanie, bo mam wrażenie, że zawsze byłeś takim konkretnym w swoich odpowiedziach zawodnikiem. Michale, czy ty już definitywną decyzję podjąłeś, że dwie walki i zawijka, mówiąc kolokwialnie?
<laughs> Wiesz co, kurczę, no na tą chwilę Na tą chwilę myślę, że tak, bo kurczę, no ja tak myślę dzisiaj, wiesz, nie wiem, zobaczymy, jak to wszystko się ułoży i tak dalej, bo już nieraz coś mówiłem, że wiesz, że jest tak, a później robiłem inaczej i sam sobie pukałem w głowę, że mówiłeś tak, a zrobiłeś tak, a wiesz, nie wiadomo, co życie przyniesie, no. Ja naprawdę wkładam bardzo dużo serca w ten sport, dużo zdrowia zostawiłem w klatce, w przygotowaniach, naprawdę każde następne przygotowania są dla mnie ciężkie, dużo mnie kosztują zdrowia, więc wiesz, no też ja nie chcę skończyć jako kaleka, wiesz, ja chcę skończyć z MMA i wiesz, i brać córkę na ręce i może jeszcze jakiś inny sport kontynuować, żyć w tym sporcie, zostać, a nie zostać kaleką, a wiesz, to takie przesuwanie granicy o jedną walkę, to wiesz, jest coraz ciężej, nie, rywale są coraz ciężsi. No zobaczymy jak pójdą te dwie walki, które mam w kontrakcie, wypełnię ten kontrakt, zobaczymy jak zdrowie, jak mój mental i co, jak to życie wszystko dalej poukłada, nie?
No ja polecam po karierze na przykład zawody grapplingowe. I trzy ostatnie kwestie, żeby cię dłużej tutaj, Michale, nie trzymać, czyli Muslim Tulszajew, Adrian Bartosiński. Jak w twojej głowie rysuje się przebieg tego pojedynku?
Wiesz co, no kurczę, w mojej głowie rysuje się, że bardzo lubię Tuszlima, ale stawiam, że Bartos raczej wygra tą walkę, że zamęczy Tuszlima zapasami. Myślę, że tak będzie przebieg tej walki wyglądał, nie? Że raczej nie potrwał na 5 rund, skończy się szybciej. No, jak Bartos wyjdzie w takiej formie, jak wychodził do tych wcześniejszych walk, to na chwilę obecną w Polsce oprócz Mameda to raczej w 7-7 go nikt nie jest w stanie zatrzymać. Choć z Grzebykiem super walka też taka, no wiadomo, tam Adrian też wygrywał chyba, nie wiem, z 3-4 rundy wygrał obaleniami. No ma dobre zapasy, ma dobry grappling, no i w tempo to wykorzystuje i moim zdaniem Tuszlim. Jakbym stawiał kupon, to na Tuszlim. Boże, na Bartosa, przepraszam.
Pawlak czy Laid?
Nie no, Pawlak. Pawlak 100%. Jeśli zdrowy będzie, to myślę, że bez problemu. Wywiezie Lejda na drugą, trzecią rundę i tam się skończy walka.
A jak oceniasz to całe zamieszanie co do Kuberskiego, Pawlaka, Laida i te całe przepychanki Wojsława Rysiewskiego z Norbertem Sawickim?
No i widzisz, niepotrzebne, bo jest grudzień, każdy by chciał zobaczyć tą walkę, nawet ja bym chciał zobaczyć jako kibic Pawlaka z Kuberskim. Wszyscy sobie na nią ostrzyli zęby, chcieliby ją zobaczyć. No widzisz, no nie, może też to jest zabieg taki, że wiesz, Piotrek teraz nie zawalczy, jeszcze się podgrzeje atmosfera i ta walka będzie, nie wiem, w marcu czy tam w kwietniu z Pawlakiem, bądź z Laidem, nie? No, więc jeszcze jest Mamed, no kurde, dużo, dużo się dzieje w tej wadze 84, także no, czekamy na rozwój wydarzeń.
To ostatnie pytanie, bo chciałbym zrobić tuż przed galą w Łodzi takie zbiorcze typowanie zawodników, ekspertów walki Szpilka kontra Martinek. I dla narysowania kontekstu teoretycznie Artur porywa się z motyką na słońce. Zawodnik numer 5 rankingu wagi ciężkiej Martinek, ale kiedy spojrzymy na styl Martinka, ta walka nabiera innych odcieni, bo Stójkowicz, Artur tak samo, świetny pięściarz. Jak w twojej opinii ta walka może wyglądać?
Myślę, że będzie ta walka wyglądała w ten sposób, że ogólnie Martinek walczy bardzo zachowawczo, jeśli chodzi o stójkę, tak. Nie popełnia za dużo błędów i kurde, myślę, że z tak wyrafinowanym pięściarzem, jakim jest Artur Szpilka, z tak mocnym ciosem, myślę, że będzie też unikał tej walki i gdzieś szukał, raczej dążył do tego, żeby klinczować, żeby szukać zapasów i żeby wywracać, no bo jednak jest dużo bardziej doświadczonym zawodnikiem MMA niż Artur i no i trzeba w tym upatrywać szansy.
Tak jest.
Ja bym tak na miejscu Martinka robił.
Szanowni Państwo, tyle dzisiaj Michał Michalski w fantastycznej ekspertyzie. Michale, duża przyjemność i dziękuję Ci za udzielony wywiad.
Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję Ci.